So, you must be after Miss Lee then.
Business, not pleasure.
Though obviously not for revenge, man. You've hardly got the face for that.
And you have?
How moronic a question is that, eh? I don't even have a face, man. I came down here looking for work, and what do I get, eh? But Miss Lee's cosmetic company and her lab assistant job. No experience necessary. Good wage. Accommodation with it. Aye, locked in a flotation tank for days on end in some fetid syrup. And when we come out, 'cause lots of us applied like, no face or flesh, man. And a booting down the waste disposal chute here. Presumed deed.
Some kind of failed experiment, then?
Oh, ta, very much. But aye, and for added insult, when I tried to take my own life, I found it just didn't work.
You mean Sophia's testing some sort of immortality power, along with her own brand of facelift?
Why, aye, man. Everlasting beauty. She's obviously not fully worked it out yet, but she takes the best results for herself. See, I don't care what your business with her is. You can't be any more shiftless than what she is. So I'm going to go out of my way to help you. That is, after you've done something for us here, like.
Very generous of you. What do you want?
A bottle of that mummy preservation stuff from the Natural History Museum.
Embalming fluid?
Aye, for rotten flesh you can't whack it, man. The museum's pretty interesting, I'm told. You'll like it.
So why don't you go yourself?
One of them Egyptian lassies there is a bit pissed off, like, that she didn't get immortality the way she wanted it. And seeing as we've done better than her in that department, I didn't care to imagine what curse we could get given any worse than what we've got already, like. You'll be fine though, pet. You die easily.
Thanks.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy naprawdę na dobrej drodze. Teraz tak, tu powinnam sobie zostawić to główienko. Okej. No ale weź tą dźwignię.
Dobra, już słyszycie na pewno nurków. Boże, wpłyń tu! On mnie już... No. Teraz słuchajcie, żeby tylko wypłynąć tamtym takim długim korytarzem w górę. Jezus, kochani, uda się chyba. Jak ja przejdę ten level za pierwszym razem. Jezus, udało się, moi drodzy. Ja pierdzielę, zapomniałam wypłynąć!
Witajcie moi drodzy, z tej strony Deseo, a my widzimy się w naszym challenge'u do Tomb Raider 3 No Saves, No Meds, Only Pistols. Przed nami dzisiaj naprawdę bardzo ciężki level Lud's Gate, to już jest moje drugie podejście. Za pierwszym, moi drodzy, zapomniałam wypłynąć, aby nabrać powietrza i się po prostu utopiłam. A poszło mi naprawdę w miarę sprawnie. Zobaczymy, jak nam to pójdzie teraz. Więc tak, pokazywałam Wam kiedyś na speedrunie, że wystarczy sobie skrócić ten level, idąc nie tym przejściem, tylko tym na lewo, tam gdzie zbieramy sekret. Nad drutem kolczastym wystarczyło przeskoczyć na główkę i od razu znajdujemy się w basenie, gdzie jest ten płetwonurek i strażnik z kluczem. No i teraz, kochani, problem polega na tym, że gdy my skorzystamy z tego skrótu, to nurek jakby jest nieaktywowany i on sobie dalej stoi i czy tam siedzi, a po prostu strażnika z kluczem nie ma. Więc nie zdobywamy w tym momencie klucza. Ten skrót jest w porządku dla osób, które korzystają z buga polegającemu na tym, że tym główienkiem, którym będziemy pływać, załóżmy, że jest to główienko, bo dla mnie to jest główienko. To jest dobry skrót dla tych osób, które tym główienkiem korzystają z buga i zamiast pływać, to nim latają. Tak, kochani, jest to możliwe. I w ten sposób jako speedrun ukończają sobie level. Natomiast jeżeli wy nie chcecie korzystać z buga, który powoduje to, że to urządzenie zamiast pływać lata, to po prostu no, ten skrót wam się nie przyda. Najzwyczajniej w świecie, bo nie będziecie mieć klucza. Więc ja sobie tak skrócę troszeczkę tutaj to skakanie teraz w tym głównym pomieszczeniu takim egipskim. Po prostu będę musiała wykonać pewien skok, ale pewnie mi nie wyjdzie za pierwszym razem, więc ja to po prostu pewnie wytnę i zrobię wam, pokażę wam moment, w którym skaczę tam prawidłowo. Zobaczę za pierwszym razem, a jak nie, to zrobię cięcie. Aha, okej.
Okej, słuchajcie, udało się. Za którymś razem. Już Was nie chciałam męczyć, pokazując Wam te moje próby. No i w tym momencie mamy już otwarte u góry przejście, tylko sobie jeszcze teraz musimy tą drabinkę odblokować. I to można właśnie sobie zrobić, słuchajcie, w takim krótszym jakby trybie. I jeszcze taka jedna sprawa. Jeżeli uda mi się ten level przejść w miarę szybko, to po prostu myślę, że zrobimy sobie dzisiaj dwa odcinki, bo następny to jest już po prostu City, czyli w cudzysłowie walka z Sofią, jeżeli można w ogóle nazwać to walką. Więc myślę, że dzisiaj dwa levele polecą. Dajcie też znać, czy wiedzieliście o tym skoku, który tutaj skraca nam tak troszeczkę tylko tą sekwencję w tym pomieszczeniu. Czy ja jeszcze dla Was będę mieć tu jakieś skróty? Jest jeden skrót na koniec tego levelu, którego ja nie wykonam. Nie wykonam go dlatego, że nie mogę save'ować, a żeby go wykonać, no to pewnie musiałabym parę razy zginąć. Natomiast może uda mi się go pokazać w miniaturce, jak go wykonać, ale nie obiecuję. Właśnie pod koniec levelu. Czy jest tu jeszcze coś ciężkiego oprócz tej sekwencji wodnej? Tak na dobrą sprawę nie wiem. Ja tutaj zawsze, wiecie, jak już jest bez save'a, to wolę sobie to skoczyć w ten sposób, bo nigdy nie wiem, w którym momencie powinnam odbić z tego zjeżdżania. Tutaj, wybaczcie mi, ale nie będę brała tej fiolki. O, tylko sobie od razu tutaj zjedziemy na sam dół. Ja będę się cały czas starała pamiętać o tych flarach. Jeżeli gdzieś tam będzie ciemno, a ja, wiecie, będę w amoku grania i zapomnę jej odpalić, to mi wybaczcie. Może najpierw sobie odetchnijmy troszeczkę, nabierzmy powietrza. Okej. Wiecie, tak się ostatnio zastanawiałam, że gdyby nie te skróty niektóre, nie mówię akurat w tym levelu, bo w tym levelu to tam skróciliśmy sobie o 5 minut skakanie. Natomiast gdyby nie te skróty, to ja bym tego challenge'u wydaje mi się, nie przeszła z tym no saves, no meds. Jeszcze jak ja bym miała robić wszystkie sekrety. I teraz widzicie, jest nurek aktywny i jest strażnik. Natomiast tamtym skrótem nurek jest jakby w ogóle siedzi i nic nie robi, a strażnik się nie pojawia. Więc tamten skrót jest, tak jak mówię, dobry, tylko kiedy chcemy zbadżyć ten podwodny pojazd. Dobrze, teraz musimy tylko w miarę sprawnie zabić tego strażnika. No i teraz moją największą zmorą i największą męką będą nurkowie i krokodyle. Tą pierwszą partię musimy sobie zwabić tutaj na powierzchnię, znaczy no na powierzchnię, przynajmniej tutaj do tego basenu. Dlatego, że skoro to jest Only Pistols, to żaden harpun nie wchodzi w grę w ogóle. Nie będziemy tutaj łamać zasad. Jak Only Pistols, to Only Pistols. Ja sobie go tutaj zwabię. Ja ciągle, słuchajcie, na nagraniach jestem zakatarzona, ale ja przysięgam, że ja chora nie jestem. Mnie po prostu tak męczy alergia. Ten, kto ma alergię, ten wie, co to jest za dramat. <laughs> Jak ja bym, słuchajcie, miała nagrywać wtedy, kiedy nie mam alergii, to ja bym chyba nagrała w lipcu. Także trochę by nie było to, słuchajcie, tego na kanale. No coś on nie chce, słuchajcie, tu do mnie podpłynąć. Oni, powiem wam szczerze, jak próbowałam za pierwszym razem, to strasznie koszą spod tej wody. Nawet jak jestem na powierzchni tymi harpunami. No patrzcie, on nie chce wypłynąć. Płynie czy nie płynie? I to jest właśnie to, że najbardziej on się tam zaciął chyba. Czekajcie. Nie, no zbliża się. Najgorsze jest właśnie to ich zwabianie tutaj. No nareszcie. Patrzcie, on już sieka do mnie. O, nawet szybko padł. Teraz, słuchajcie, jeszcze tylko musimy zwabić krokodyla. Będzie tam jeszcze jeden krokodyl i dopiero kolejna partia nurków I krokodyla pojawi się później. W sumie dwóch nurków pojawi się dopiero, kiedy będziemy musieli wypływać przez ten taki długi korytarz do góry. A później, jak już będziemy zmierzali ku końcowi, to jeszcze dodatkowo pojawi się krokodyl. Ale no, ja nie będę ich zabijać. No, mieliśmy okazję zobaczyć pustości krokodyla. <laughs> Tą drugą partię nie mam zamiaru zabijać, bo nie mam jak po prostu. Nie będę się już w to bawić. Liczę na szczęście, że będę mogła to ukończyć razem z nimi. Czy ten krokodyl tu wpłynął? Gdzie on jest? A on już jest tam! Patrzcie, jaki cwaniak. Słuchajcie, tak jak się gra samymi pistolcami, to naprawdę można zobaczyć, jacy ci przeciwnicy są mocni. Aż się boję, myśląc o Pacyfiku, o tych raptorach. One są bardzo mocne z pistoletów. Dobra, zaczynamy zabawę. Pierwszy po prawej od wejścia tutaj. Słuchajcie, przed nagraniem przestudiowałam sobie dokładnie te pomieszczenia podwodne. Wiem dokładnie, w który tunel w danym momencie powinnam wpłynąć, więc z tym nie powinno być problemu. Gorzej z wykonaniem. Dobra. Mamy powietrze. Płyniemy dalej. Teraz, moi drodzy, powinien być tutaj tunel nad w tym wejściem, którym wpłynęliśmy, czyli ten. Okej. I teraz znowu musimy zaczerpnąć powietrza. I dopiero wtedy, jak już to zrobimy, to wezmę sobie to urządzenie do pływania. Ja nigdy nie pamiętam, jak ono się nazywa. Ono ma taką specyficzną nazwę. Wybaczcie, że się nie przygotowałam. Ale tak nie cierpię tego pojazdu podwodnego, że do szczęścia mi jego nazwa nie jest potrzebna. Okej. Teraz lecimy po ten pojazd.
No akurat mamy 0 harpunów, więc bardzo dobrze. Znowu sobie musimy zaczerpnąć powietrza, bo tutaj niestety będzie skomplikowana, słuchajcie, sprawa. Aż się po prostu teraz boję, bo tu zginęłam na tym fragmencie. Muszę pamiętać, że jak już przeciągnę tą dźwignię, to muszę najpierw wypłynąć. O Jezus, no zobaczcie, nie mogę, nie mogę po prostu. Ona się tak zacina tym gównem, tymi obrzeżami. W ogóle z tym steruje się dramatycznie. Zostaw to. Słuchajcie, dramat. 2 razy wyszłam do Windowsa. Zaraz się wpienię. Stres, słuchajcie, stres. Zamiast, słuchajcie, Alt wcisnęłam 2 razy Windows. Czajcie to? Podejście numer 2. To najważniejsze, co chodzi o to powietrze nieszczęsne. Spokojnie, pamiętaj, Natalia, o powietrzu. Powietrze. Jezu, ale no takich rzeczy to ty mi nie rób, kochana. Ale mnie sieka. Okej. Szybko, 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 szybko. Może nie trzeba będzie całego. Lecimy. Nie ma czasu. O! Dobra. Jest dobrze. Tylko żeby się tu nie zaciąć. O. No! Ja pierdzielę. Dobra, żeby mi tylko starczyło powietrza. Ale powinno.
Jej, słuchajcie, udało się. Teraz tylko pytanie, czy oni tutaj przypłyną? Tego się boję, słuchajcie. Wiecie dlaczego? Dlatego, że boję się, kiedyś pamiętam, jak grałam, jak poruszałam się na tym manki tutaj u góry, to oni we mnie zaczęli napierdzielać z tych harpunów. Więc ja teraz nie wiem, czy oni mnie tu jeszcze zaatakują, czy oni tu nie przypłyną i dadzą sobie siana, słuchajcie, ruletka. Ale nie widzę, żeby tu byli gdzieś w pobliżu. Chyba, słuchajcie, nie mają w planach tutaj przypłynąć. Słuchajcie, no to co? Nie pozostaje mi nic innego, tylko wypłynąć stąd. Nie ma się nad czym zastanawiać. Okej. Dobra. Fokus, kochani. Okej. Dobra. Mamy to. Pięknie. Wiecie co? Nie widzę, żeby oni tutaj przypłynęli, także chyba możemy spokojnie wskoczyć na ten manki. Dobra. Lecimy z tym koksem. Wiecie co? Nie idę najpierw do tego klucza, dlatego że tutaj chciałam właśnie koniecznie zabrać sobie te flary. Bo wiecie, że flary tutaj mi są niezbędne do ukończenia tego challenge'a, żeby wam się oglądało to dobrze. Pułapki, słuchajcie, mamy ze sobą. Jeszcze najgorszy ten powrót, jak już ten klucz, słuchajcie, włożę, wcisnę przycisk. Najgorszy ten powrót. Żebyśmy się nigdzie po drodze nie zacięli, bo przed nami będzie jeszcze jeden taki beznadziejny tunel.
No i tam jeszcze jedna pułapka, ale to jest akurat proste. Takie wahadła będą. To jest akurat zero skomplikowanego, zero skomplikowanych rzeczy tu, tam, w tamtym miejscu. No i tam na koniec właśnie będzie ten skrót, ale ja wam go pokażę na miniaturce. Na tym traju po prostu nie będę próbować. Ja sobie skopiuję save'y i spróbuję go wykonać. Okej, mamy przycisk. Dobra. No i kochani, ostatnie przed nami. Ja w ogóle jak była ta cutscenka, teraz to słyszałam tych płetwonurków tam, więc oni tutaj na 100% nie pływają, tylko oni sobie tam czekają na mnie grzecznie na dole. Niestety. No i teraz się jeszcze pojawi na dodatek ten krokodyl nieszczęsny. Dobra. Oki, to lecimy. Dobra. Oki. Proszę, nie zatnij się tu. Jezus, krokodyla pominęłam, to zajebiście, przynajmniej mnie nie uciapał. Jeszcze tylko wiecie co, chyba może powietrze bym sobie na szybko wzięła. Co? Tutaj nie ma powietrza, Boże, bo to się przecież wszystko zalało. Jezus, Jesus, ja to zginę. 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 Nie zacinaj się. <laughs> O Boże, co ja robię? Nie ma szans, żeby mi teraz miało wystarczyć powietrza. Nie ma takiej opcji. No nie, to jest koniec. Chociaż... Boże! Jezus, słuchajcie, udało się. Jakie to jest głupie i stresujące. Ostatnia prosta. Generalnie jak stoimy przy ścianie, to te wahadła nie powinny nam nic zrobić na dobrą sprawę. Okej. Widzicie? One nas nawet nie tykają, także spokojnie. Pięknie. Słuchajcie, można już powiedzieć, że Lud's Gate zostało przez nas zaliczone.
Jeszcze tylko kilka skoków i będziemy w biurze Sofii. Dobra. I teraz tutaj można wykonać na prawo skok. Na pewno go widzicie w miniaturce. I skracamy tak właśnie tam do tej wnęki. Ale ja tego próbować nie będę, bo nie mogę sejwować, tak? Musiałam wyrzucić, przepraszam, tą flarę, bo ona mogłaby być dla mnie mordercza. Także zaraz się, kochani, widzimy w City, bo widzę, że w miarę szybciutko poszedł, znaczy szybciutko, no jak na Lud's Gate oczywiście, w miarę szybko poszedł nam ten level. Ostatni skok, no myślę, że teraz ta flara mnie nie zabije, <laughs> jak sobie ją dopiero na świeżo odpaliłam. Tak. Ale to wiecie, taki skrócik, no Boże, o jeden skok po prostu mniej, także jak nie chce wam się z tym bawić, to po prostu tego nie róbcie. Ale no jest taka możliwość. Dobra. Okej. No i pięknie, moi drodzy. Ślicznie nam to poszło. 0 apteczek. 23 minuty, 59 sekund. Git. Jestem zadowolona. Także widzimy się za chwilkę w levelu City.
Ah, Miss Croft. I take it you're ready to sign on.
To what?
Well, my books. You see, with your lifestyle, you'd be the perfect campaign for my products. Just think, you wouldn't be needing those unsightly weapons anymore.
No, but I'll probably have an unsightly face, judging by your past experiments.
My what?
Oh yes, they're all still alive. Very much so, in fact. All I want is the artifact.
<laughs> Right, in your next life.
We'll see.
Witajcie, moi drodzy. W sumie ja nie wiem, czemu ja się z wami witam, bo jest to dalej ten sam odcinek. Więc jesteśmy w poziomie pod tytułem City. Mam nadzieję, że tu nie zginę, bo byłby przypał. Naprawdę byłby przypał. Ja sobie poczekam może na to, aż ona strzeli. Strzeli czy nie? Nie, nie strzela. <gasps> Ale mi zasadziła! No to chyba zginę. Słuchajcie, nie pamiętam, kiedy bym w tym levelu zginęła. Naprawdę, no chyba za pierwszym razem, jak w niego grałam. Chciałam dobrze, a przesadziłam.
O Jesus, już mi mryga. Ale shit, słuchajcie, ale wstyd. Ale wstyd, że tak zlamić. Tutaj taka szpeniuwa, a tu na Sofii, słuchajcie, się rozłoży jak żaba w pomidorach. Słuchajcie, może ona zajmie się bieganiem teraz i nie będzie miała ochoty we mnie napieprzać tym gównem. Ej, no ale co ty robisz, dziołcha? Słuchajcie, nie mam tutaj teraz czasu na wymierzanie skoku, więc o, to był, słuchajcie, to było ryzyko. Ginie. Popatrzmy sobie, jak ginie. Ślicznie. No i teraz, słuchajcie, musimy się tylko udać po ten artefakt. I przed nami już tylko, może nie tylko, bo jeszcze Antarktyda oczywiście, ale przed Antarktydą został nam już tylko Pacyfik. Spoko, że to jest jakaś niewidzialna drabinka, ale szczegół. Na spokojnie wymierzajmy sobie już tutaj teraz te skoki. Po co to powtarzać? Okej. Musimy sobie to wyłączyć, żeby nie było pod napięciem, tak? Bo by nas pięknie popieściło. Dobra. Zabieramy artefakt i kończymy tę zabawę w Londynie. Kochani, cudo. No tutaj nie ma się nad czym spuszczać, bo jest to najprostszy level w zasadzie. Dziękuję Wam serdecznie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadł Wam do gustu. Napiszcie, czy znaliście te skróciki i widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszonka, pa pa.